Cześć, nazywam się Paweł Wszołek, jestem skrzydłowym reprezentacji Polski. Oglądacie Extra Time. Na pewno jest to dla mnie yy, nowość, tak, bo, bo nigdy wcześniej nie grałem w ustawieniu trzy pięć dwa, można powiedzieć defensywie pięć trzy dwa, więc, więc na pewno yy, co mi się rzuciło w oczy, to jest yy, głównie tak, taktyka taka bez skrzydłowych, bo, bo w obronie jest to ustawienie, jak już powiedziałem wcześniej, pięć trzy dwa, czyli pięciu obrońców, trzech takich yy, środkowych pomocników, yy, można powiedzieć jeden defensywny, dwóch, dwóch środkowych i dwóch napastników. I w ataku jest to ustawienie trzy pięć dwa, ale głównie tymi takimi bocznymi, można powiedzieć, to są boczni obrońcy, tymi, tymi skrzydłowymi, więc to nie jest nominalny skrzydłowy pomocnik, który całe życie gra jako w ustawieniu cztery cztery dwa czy tych, tych innych, czwórką w obronie. To mogę jeszcze powiedzieć. Ci środkowi w, w trójce, co grają, to są jeden defensywny, dwóch centralnych, to mają zadanie jak najwięcej się podłączać do przodu i pomagać napastnikom. No a w obronie jak najbardziej, jak najczęściej zagęszczać ten środek pola. To jest główne ich zadanie. Na pewno nie jest mi na pewno, nie jest to znane ustawienie w Polsce, ale we Włoszech y, wiele drużyn y, gra tym systemem i, i zapoczątkowała to drużyna Udinese, później Juventus. No jak widać y, po tych drużynach to, to ustawienie jest we Włoszech naprawdę chyba najwięcej drużyn gra tym ustawieniem. Wiadomo, mi się łatwiej gra w ustawieniu czy to cztery cztery dwa, czy cztery dwa trzy jeden, gdzie są nominalni skrzydłowi, bo, bo całe życie gram na tej pozycji i też nie, nie było łatwo się przestawić tak, tak od razu. No ale chyba to tylko będzie procentowało, że będę potrafił grać w wielu systemach, w innych systemach się szkolił, bo, bo jak zawodnik ma umiejętności, to sobie poradzi na, w każdym ustawieniu, tak jest moje zdanie.